To nasza rodzina ES1. Najłatwiejszy sposób na natryskiwanie żelkotu. Kompaktowa konstrukcja zajmuje niewiele miejsca i wyróżnia się łatwą, intuicyjną obsługą. Nasza sprawdzona technologia pistoletu z zewnętrznym mieszaniem zapewnia optymalne dodawanie nadtlenku. Produkt nakłada się bezpośrednio z pojemnika. Po zakończeniu pracy nie jest konieczne spłukiwanie. Model ES1 jest również dostępny w opcjonalnej wersji EasyLift. Innowacyjna technologia podnoszenia umożliwia prostą i czystą wymianę pojemników. W wersji wielokolorowej możliwa jest szybka zmiana koloru za pomocą dowolnej liczby jednostek rozszerzających. Jesteśmy partnerem w zakresie systemów dozowania, aplikacji Gelcoat, aplikacji natrysku włókien, aplikacji żywic klejowych, procesów wtrysku, systemów wałków do laminowania oraz urządzeń mieszających i mieszających. Odwiedź nasz sklep internetowy.